To w ogóle nie chodzi o L G B T, o tym jest ten materiał. W tym, co się dzieje obecnie na świecie, w konflikcie wschodu i zachodu, w wojnie na Ukrainie. To w ogóle nie chodzi o L G B T. To jest właśnie populizm, to jest właśnie propaganda, że głównym punktem przekazu rosyjskiego, głównym punktem propagandy jest mówienie: tak, zepsuty Zachód to L G B T, to jest lobby L G B T, transwestyci i tak dalej. To jest głównym punktem propagandy rosyjskiej. Tymczasem to w ogóle nie chodzi o L G B T. Jeśli chodzi, to o w jakimś promilu procenta, coś w tym stylu. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach konflikt, który ma miejsce, to konflikt między imperializmem, oligarchią, a wolnym światem, światem demokratycznym, o którego Wschód nigdy nie odkrył i w Rosji nigdy nie było wolności. Więc na tym polega rosyjski populizm, pranie umysłów jakby prostych ludzi, ludzi niewyedukowanych, ludzi bez żadnej edukacji, nierozumiejący, czym jest imperializm, czym jest wolność, czym jest wolność słowa, wolność prasy, wolność poglądów, przekonań, wolność krytyki rządu, demokracja, sprawiedliwość, system prawny sprawiedliwy. Ludzie nierozumiejący tego, im się tylko do głowy wbija tak. Zachód to L G B T, tak, Zachód to pedały, tak, tak, a my jesteśmy prawdziwymi leśnymi ludźmi. A za... I to jest propaganda. Na tym polega populizm, że zmienia się jakby cały kontekst. Patrz, Putin nikomu nie tłumaczy, słuchajcie. U nas jest jakby, gdyby Putin był uczciwym człowiekiem, to by powiedział, u nas jest imperializm, u nas rządzi oligarchia, nie ma wolności słowa, nie ma wolności prasy, nikt nie ma prawa mnie krytykować. Raz ktoś jakiś artykuł puścił o Putinie, że być może ma jakąś kochankę, wydawnictwa już nie ma. Prawdopodobnie kariery tych rodzin również są skończone. Na tym polega imperializm w Rosji. W Rosji przez tysiąc lat nigdy nie było demokracji. Mimo wszystko obywatelom mówi się, że my żyjemy w demokracji, tak, głosowanie, macie tu głosowanie, no, ale Putin ogłosił się władcą dożywotnim, tak jak monarcha w Europie monarchistycznej jeszcze za średniowiecza, że tak powiem. I tam nikt nikomu nie tłumaczy, słuchaj, tu jest imperializm, a tam na zachodzie jest wolność. Zresztą, słyszałeś kiedyś o kimś, kto wyjechał na wschód w poszukiwaniu lepszego życia? Ja nie słyszałem. Może ty słyszałeś, że ktoś na wschód wyjechał w poszukiwaniu lepszego życia. Wyemigrował na wschód, do Rosji, albo do Chin, albo do Korei Północnej. Wyjechał na wschód w poszukiwaniu lepszego życia. Ja tego nie słyszałem. Więc To nie chodzi o L G B T. Oczywiście, jak otworzysz tam media, jakiekolwiek social media, to wydaje się głównym punktem kampanii propagandy rosyjskiej, antyzachodniej jest, to jest L G B T, zniszczą rodziny, transwestyci chodzą, będą chodzić ci po ulicach i to jest głównym punktem programu propagandy populizmu. W ogóle nie o to chodzi. Od dziesiątek lat, jeśli nie stuleci, trwa walka idei wielkich, demokratycznych, sprawiedliwości i imperialistycznych, monarchistycznych oligarchów, którzy trzymają się rękami i nogami przy władzy, wyzyskują społeczeństwo i oni tej władzy nie puszczą. Na zachodzie ta monarchia została obalona, zarówno w Europie, jak i Ateńczycy na początku obalili, i w Stanach Zjednoczonych powstały rządy demokratyczne, republikańskie, tak, rządy, w których nie rządzi człowiek, tylko są rządy prawa i ludzie są wy- wybierani na określone stanowiska. W imperializmie tego nie ma. Porównując to do Gwiezdnych Wojen, demokracja to są rycerze Jedi, którzy chcą sprawiedliwości, uczciwości, a imperializm to są lordowie Sithów, czyli ludzie, którzy dostali się do władzy i będą się tej władzy trzymać rękami i nogami. Za żadne skarby jej nie puszczą nawet kosztem własnego życia. Tak wygląda monarchia. Takie rzeczy działy się w Europie monarchicznej, w której społeczeństwo było już tak zniewolone, że też zaczęło uciekać do Stanów, sprzedawali majątki i do Ameryki wyjeżdżali, pomimo że w Ameryce było pustka, nic tam nie było, zagrożenia, choroby i tak dalej, to ludzie w uciśnionej Europie, gdzie byli już praktycznie niewolnikami monarchów, płacili tylko podatki, ten plebs, ten system feudalny doprowadził do tego, że ludzie w Europie czuli się jak niewolnicy. Dlatego w Ameryce tak często to, to hasło wolnościowe jest tak głośne, bo ludzie tam wyjeżdżali do Ameryki mówiąc, ja mogę tu, tam umrzeć, ale umrę jako wolny człowiek. A tu w Europie monarchicznej jestem niewolnikiem. No i ta zniewolona Europa polegała na tym, że monarchowie ustalali prawa, ścinali kogo chcieli, wiedźmy podpalali, zabijali na stosach, wymyślali nowe narzędzia tortur. Średniowiecze jest okresem, w którym niezwykle kreatywnie wymyślano nowe narzędzia tortur dla społeczeństwa. I taka monarchia, taki imperializm nadal jest na wschodzie. Putin jest ogłoszony władcą dożywotnim. Władca Chin ogłosił się Xi, Xi Jinping władcą dożywotnim. Kim Jong-un jest władcą dożywotnim. To jest nic innego jak monarchia, czasy monarchiczne, imperializm. Jedna rodzina, jedna grupa ludzi trzyma się przy władzy. Od lat wyzyskuje społeczeństwo, co chyba widać Korea Północna, co chyba widać w Rosji, że tam jest po prostu bieda, a oligarchia, żyjąc kosztem całego społeczeństwa, jest bardzo bogata.
Rozdźwięk społeczny międzyklasowy jest ogromny. No i tak jak mówię, na wschodzie, w Rosji nie ma wolności słowa. Tam nie możesz nawet w internecie napisać, mi się nie podoba, jak rządzi Putin. Nie możesz tego napisać, bo wolności słowa nie ma. Nie ma wolności prasy. Nie ma sprawiedliwych sądów. To partia, Putin decyduje, kogo na ile będziemy skazywać. Nie ma prawa zapisanego, że to jest sprawiedliwe, to nie. Jest jakiś pozór prawa, tak samo jak pozór demokracji, że niby są wybory. No są w Rosji wybory, ale Putin jest władcą dożywotnim. No nie? No dobra, ale są, jest demokracja, oni wszyscy myślą, że mają demokrację, to dlaczego Putin jest władcą dożywotnim? I ten temat L G B T to jest świetny temat dla prostych ludzi właśnie, dla ludzi niewyedukowanych, którzy nie mają pojęcia, czym jest wolność, czym jest właśnie demokracja, czym jest sprawiedliwość, czym jest sprawiedliwe prawo, czym są rządy prawa, wolna prasa. Nie mający ludzie o tym pojęcia słyszą tylko w mediach. Pedały, L G B T, transwestyci tam na tym zepsutym zachodzie chodzą po ulicach. Chcesz tak u nas w Rosji? Chcesz tak? Nie. Musimy z nimi walczyć. Tak się mobilizuje tłum do walki, takimi prostymi hasłami, nastaw-, budząc w nienawiść. Tak samo w latach trzydziestych robił Hitler, mówiąc o Żydach. Dlatego często się porównuje ten punkt właśnie nienawiści. Właśnie, wiesz, kiedy dyskryminuje się jakąś mniejszość, że to jest zawsze niebezpieczne. Dlatego powstało prawo i w internecie też nie wolno robić dyskryminacji etnicznej, nie wolno robić dyskryminacji rasowej. Jeszcze dwadzieścia lat temu żarty o Żydach były okej, ale teraz już nie są. Żarty w Polsce o Murzynach były okej, ale już nie są. Dlatego, że dyskryminacja etniczna jest niebezpieczna, co pokazała nam druga wojna światowa, bo w ten sposób można masę prostych ludzi niewyedukowanych nakłonić do wojny, zbuntować, e, przepełnić nienawiścią, mówiąc im, Żydzi wszystko zrobili źle, to przez nich jesteś biedny. Teraz mówiąc, te pedały lobby L G B T, zniszczy ci rodzinę. Tak wygląda populizm, tak wygląda propaganda, tak wygląda indoktrynacja. No i oczywiście prości, niewyedukowani ludzie nie sięgną, nie, nie zainteresują się tym, bo albo nie, nie wiem, nie mają czasu czy coś, yy, nieważne, ale, ale generalnie są już zbuntowani, są już negatywnie nastawieni i będą podburzani, jaki ten Zachód jest zły, skiśnięty. Jeszcze raz, to w ogóle nie chodzi o L G B T. A media mówią, że jakby ten konflikt wokół tylko tego był. A to chodzi o imperializm, o wolność i o demokrację. Wschód nigdy nie był wolny, Nigdy nie miał demokracji, nigdy nie miał sprawiedliwości, wolności słowa, wolności przekonań, wo-, wolności prasy czy sprawiedliwych sądów na przykład. Dobra, to tyle, żebyście wiedzieli, że to w ogóle nie chodzi o L G B T. A tam wszyscy ci prości ludzie tylko o tym L G B T. Pedały ci będą chodzić po ulicach. Dobra, to tyle w tym odcinku. Podsumowując, w tym konflikcie w ogóle nie chodzi o L G B T. To jest jakiś promil, o tym się w ogóle nie powinno rozmawiać. Chcesz, bądź, nie chcesz, nie bądź i w ogóle. To, co się dzieje, to jest konflikt wielkich ideologii, który ma miejsce od dziesiątek lat, jeśli nie setek, imperialistycznych, monarchistycznych i idei wolności, demokracji i sprawiedliwości. Do zobaczenia, cześć.